Dzieje Apostolskie, rozdział dwudziesty drugi.
Mężowie, bracia i ojcowie, posłuchajcie obrony mojej, jaką teraz podejmuję przed wami. A gdy usłyszeli, że przemawia do nich w języku hebrajskim, jeszcze bardziej się ucieszyli. A on mówił:
Na Żydach zrobiło duże wrażenie, że Paweł posługuje się językiem hebrajskim. Oni już w zasadzie nie używali go. Między sobą rozmawiali po aramejsku, tylko podczas obrzędów religijnych wypowiadali w nim formuły.
Jestem Żydem urodzonym w Tarsie w Cylicji, lecz wychowanym w tym mieście u stóp Gamaliela, starannie wykształconym w zakonie ojczystym, pełnym gorliwości dla Boga, jak i wy dziś wszyscy jesteście. Drogę pańską prześladowałem aż na śmierć, wiążąc i przekazując do więzień zarówno mężów, jak i kobiety.
Paweł przypomniał im, że kiedyś był tak samo jak oni teraz wielkim zwolennikiem ojczystych zwyczajów, że uważał wierzących w Jezusa za przestępców i zwalczał ich jak tylko mógł.
Jak mi tego i arcykapłan jest świadkiem, i cała rada starszych, od nich też otrzymałem listy do braci i udałem się do Damaszku, aby również tych, którzy tam byli, uwięzić i przyprowadzić do Jerozolimy w celu wymierzenia im kary.
Przypomniał też, że był gotów zwalczać wiarę w Jezusa nie tylko w Jerozolimie, ale i poza nią.
A gdy byłem w drodze i zbliżałem się do Damaszku, stało się koło południa, że nagle olśniła mnie wielka światłość z nieba.
Ten fragment dużo mówi o gorliwości Pawła. Zwykle koło południa ludzie chronią się przed słońcem w tym klimacie, a on tak bardzo chciał wypełnić swoją misję, że nawet w najgorętszym momencie dnia szedł do Damaszku.
I upadłem na ziemię i usłyszałem głos do mnie mówiący: Saulu, Saulu, czemu mnie prześladujesz? A ja odpowiedziałem: Kto jesteś, Panie? I rzekł do mnie: Ja jestem Jezus Nazareński, którego ty prześladujesz. A ci, którzy byli ze mną, światłość wprawdzie widzieli, ale głosu tego, który rozmawiał ze mną, nie słyszeli. I rzekłem: Co mam czynić, Panie? Pan zaś rzekł do mnie: Powstań i idź do Damaszku, a tam ci wszystko powiedzą, co ci jest przeznaczone, żebyś uczynił.
A gdy zaniewidziałem odblasku owej światłości, prowadzony za rękę przez tych, którzy ze mną byli, przyszedłem do Damaszku.
Paweł opisał, jak to się stało, że został zmuszony do zastanowienia się nad swoim postępowaniem i porzucenia swoich poglądów.
Niejaki Ananiasz, mąż żyjący bogobojnie, według zakonu i cieszący się dobrym świadectwem u wszystkich mieszkających tam Żydów, przyszedł do mnie i stanąwszy przy mnie rzekł: Bracie Saulu, przejrzyj. A ja w tej chwili przejrzałem i spojrzałem na niego. A on rzekł: Bóg ojców naszych przeznaczył cię, abyś poznał wolę Jego oraz abyś oglądał sprawiedliwego i usłyszał głos z ust Jego. Ponieważ będziesz mu świadkiem tego, coś widział i słyszał wobec wszystkich ludzi.
Paweł położył nacisk na to, że Ananiasz był bogobojnym Żydem i właśnie przez ręce kogoś takiego Bóg go uzdrowił i przekazał posłanie i misję, którą ma wykonać.
A czemu teraz zwlekasz? Wstań, daj się ochrzcić i obmyj grzechy swoje, wezwawszy imienia Jego.
W tym momencie Paweł jeszcze nie był zbawiony. Ananiasz wezwał go do tego, żeby wezwał imienia Jezusa i to dopiero gładzi grzechy, a potem ochrzcił się.
A gdy powróciłem do Jerozolimy i modliłem się w świątyni, zdarzyło się, że popadłem w zachwycenie. I ujrzałem, jak do mnie mówił: pośpiesz się i wyjdź prędko z Jerozolimy, ponieważ nie przyjmą twego świadectwa o mnie. A ja rzekłem: Panie, oni sami wiedzą, że to ja więziłem i biłem po synagogach tych, którzy w Ciebie wierzyli. A gdy lała się krew Szczepana, świadka Twojego, ja sam przy tym byłem i pochwalałem. I strzegłem szat tych, którzy go zabijali.
W rozdziale dziewiątym Łukasz napisał, że starsi kościoła w Jerozolimie postanowili, że Pawła trzeba wysłać poza Jerozolimę. Tutaj pisze, że także sam Paweł miał widzenie, które nakazywało tak właśnie postąpić.
I rzekł do mnie: idź, bo ja cię wyślę daleko do pogan. I słuchali go aż do tego słowa, po czym zaczęli krzyczeć, mówiąc: zgładź z ziemi tego człowieka, nie godzi się bowiem, aby taki żył.
Żydzi słuchali Pawła do momentu, kiedy powiedział, że Bóg posłał go do pogan. Ta myśl, że Bóg mógł wybrać pogan, a pominąć ich, była dla nich nie do zniesienia i zaczęli się domagać, żeby dowódca rzymski zabił Pawła.
A gdy oni krzyczeli i wymachiwali szatami i ciskali proch w powietrze, rozkazał dowódca wprowadzić go do twierdzy, poleciwszy przesłuchać go z zastosowaniem biczowania, aby się dowiedzieć, z jakiej przyczyny tak przeciwko niemu krzyczeli.
Rzymianin nie rozumiał tego, co mówił Paweł, ani tego, co krzyczeli ludzie, którzy go słuchali. Postanowił przesłuchać go z użyciem tortur, tak żeby się dowiedzieć, o co właściwie chodzi.
A gdy go skrępowano rzemieniami, rzekł Paweł do setnika stojącego obok: Czy wolno wam biczować obywatela rzymskiego i to bez wyroku sądowego? A gdy to setnik usłyszał, przystąpił do dowódcy, aby mu o tym donieść i rzekł: Co ty chcesz zrobić? Człowiek ten jest przecież obywatelem rzymskim.
Prawo rzymskie zakazywało torturowania obywateli rzymskich i Paweł, podobnie jak już wcześniej Filipi, skorzystał z tego prawa.
Dowódca zaś podszedł i rzekł do niego: Powiedz mi, czy ty jesteś obywatelem rzymskim? A on odrzekł: Tak jest. A dowódca odpowiedział: Ja za dużą sumę obywatelstwo to nabyłem. Paweł zaś rzekł: A ja posiadam je od urodzenia.
Rzymski dowódca musiał nabyć obywatelstwo rzymskie, żeby dostać się do wojska i zostać oficerem, ale okazało się, że Paweł jest lepszym obywatelem, jest obywatelem rzymskim od urodzenia.
Zaraz też odstąpili od niego ci, którzy go mieli przesłuchać. A dowódca, gdy się dowiedział, że jest obywatelem rzymskim, przeląkł się i kazał go związać. Nazajutrz zaś, chcąc się dowiedzieć czegoś pewnego, o co go oskarżają Żydzi, uwolnił go z więzów i rozkazał zejść się arcykapłanom i całej Radzie Najwyższej i wprowadziwszy Pawła, stawił go przed nimi.
Oficer już nie myślał nawet o tym, żeby wymusić na Pawle zeznania poprzez tortury, ale chciał się czegoś pewnego dowiedzieć, żeby móc złożyć raport o tym wydarzeniu.